Izak wrzucił setki filmów z różnymi mega mądrymi taktykami, a ja często próbowałem je zaimplementować w mojej normalnej grze, ale niestety, jak każdy wie, sylwery żyją swoim życiem i na nich żadne inteligentne taktyki nie działają. Dlatego dziś zrobię coś odwrotnego. Ten film będzie pełen totalnie debilnych taktyk. Serio, mocne rzeczy się działy w tym filmie, <laughs> więc oglądaj go całego. Kurde, po C T. Ale dobra, po C T też będziemy robić pojebane taktyki.
Nie wiem.
Proponuję pierwszą rundę zróbmy tak. Każdy kupuje po wabiku, rzucamy tego wabika gdzieś na A, każdy gdzieś w inne miejsce i od razu lecimy na B.
Dobra.
To ja rzucę.
Dobra, to rzućmy byle gdzie po prostu.
Dobra, i szybko na B, szybko na B, dawajcie.
Góra.
Dawajcie się schowamy za ławeczkę, za ławeczkę.
Te?
No.
Przecież mi to są takiego... Aha, <laughs> już chyba kolega chyba usłyszał, powiedział, że pierdzieli.
Janek już wyjechał.
No, trzymaj.
A to chyba na jest.
No, Wabik taki dźwięk jak daje.
Dobra, to dawajcie przez aparty biegniemy, bo... Nie, jest tam gościu, dobra, chowajcie się. Skubańcy! Dobra, stójcie, stójcie tu.
B przyszli.
Wybieg, wybieg.
Oj!
Wracaj, Blazik, wracaj, wracajcie, wracajcie za ławkę.
Wracam.
Pilnujemy tej ławki jebanej. <laughs> Ona jest nasza.
Ta ławka nasza, ta?
O kurwa, tu jest gość. Nice, nice, dobrze, dobrze. Dobra, dobra, biegniemy, biegniemy, wszyscy razem, wszyscy razem.
A. Rotujemy, rotujemy.
I dawajcie z dżungli wychylamy na trzy, cztery, trzy, cztery, biegniemy, dawać, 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 dawać.
Cztery.
Gdzie oni są? Eee.
Patrzę na to.
Dobra, y, pałac, patrzę, patrzę.
O, o, o.
Defuj.
Brońcie, ja defa robię. Defa robię.
Defuj, defuj, dobrze, ale łatwo.
A, a co jakby gąsienicę zrobić, na przykład jak będą na A, my będziemy na B, taką gąsienicę na kucaku zrobić.
Robimy?
Najpierw mam mega mocny plan, każdy kupuje szybko skauta.
Mam problem, nie mam skauta.
Serio, to kup mu ktoś.
Poratuje ktoś skautem? O, dzięki.
A nie.
Wszyscy z tymi skautami idziemy na okno, ustawiamy się tam w rzędzie, pilnujemy okna.
Dobra, ja się poświęcę, ja idę pierwszy.
A ja mam najgorszy, ja mam najgorszego spawna, stary.
To ja mam.
Tylko proszę cię, zmieść się w tym jebanym oknie, grubasie.
Dobra, nie zmieszczę się.
Wbijamy na okno.
Ej, bo...
Mamy łatwo, bo gościu jeden wyszedł. To będzie łatwa gierka, kurde. To już się nie mieszczą, skur... gruba. <laughs> Wszyscy tutaj pod rząd, jak najbliżej okna, dawajcie, stójcie. Ale mu nie siadł smoke, zajebiście. Dobra, dawajcie przez Undera, wszyscy przez Under, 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 dawajcie, dawajcie.
Ja pierdolę.
O kurwa, skaczemy na niego, dawać, dawać. Dobrze.
Kurwa!
Dawaj, dawaj, biegniemy.
Nice.
Tutaj.
Dobra, z dwóch stron ich robimy.
Leży?
Mogę z diglem.
Ładujcie, no, o nie, nie mamy czasu. Chuj, przegraliśmy rundę. Ja pierdzielę, myślałem, że to B będzie. To jak mamy te skauty, to ja proponuję, że je wykorzystamy dobrze i teraz zraszujemy tymi skautami na rampę.
Ja ze skauta ani razu nie trafię.
Oj, chyba idą mida. To robimy im plecy, dawajcie.
Nie chcę.
Są tu, są tu, ładujcie ich, ładujcie ich. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, gościu Mołotowa rzuca.
Dostał, ja dostał jeden jeszcze.
Dostał?
Under.
Under.
Under. Dostałem.
Leży.
O, nice. Nice.
Nie smokiem.
Uuuu! Zajebista taktyka. To dawajcie teraz, macie negewy?
No.
Mam.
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 No i klasa, i co z tymi negewami robimy?
Ej, ale a, proszujemy A.
I chowamy się do kanapki, dawajcie do kanapki się chowamy.
Ej, A ja.
To mi na łeb skoczył.
Kurwa, akurat na B poszli.
Oj,
Z rodzą.
O nie, jest tutaj, jest tutaj!
O cholera.
Dwóch nawet!
Dobrze, to...
Leżą.
Nie, kurwa, dostałem. Aj, aj, aj.
Kuźwa.
Dobra.
Ej, dawajcie P dziewięćdziesiąt, proszę was.
Dobra, i, i ładujemy na aparty na B, raszujemy. Raszujemy B. Chociaż pójdą na A teraz, to rampa, rampa, sorry, jednak rampa. Czuję, że pójdą na A. Nie ma, poszli na mida, frajerzy.
O to no.
O, jest tu, jest tu.
Łe, proszę.
Dobrze, dobrze. Dobrze. Let's go, let's go, let's go. Dobra, plecy, ładujcie, ładujcie ich, plecy, plecy. Dobrze, dobrze.
Ej, macie pakę, macie pakę na konie.
Oj, przepraszam.
On mi zabrał
Po zwyciężonej rundzie czas zwyciężyć coś na C S G O Skinsie. Tak, mała przerwa widzowie, zaraz wrócimy do tego filmu, bo content dział się mocny, ale muszę wspomnieć o kodzie strikto na C S G O Skins, który da wam dziesięć procent bonusu do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych graczy i masę, masę więcej bonusów. Jak widzicie, kurde, chyba bitwa będzie wygrana. O nie, isamu, co wydropił frajer. Niestety ma przewagę dwudziestu złotych. I czy to ugram? Ugrałem! Na czterech bitwa wygrana dziewięćset złotych z dwustu trzydziestu. Na Skinsie, jak widzicie, są eventy różne, można otwierać skrzynki w różnych trybach, można grać case battle, wypłata skinów jest od razu, także przypominam, pierwszy link w opisie, kod strikto. Dodatkowo, jeżeli wpłacisz taką sumę z kodem strikto, to z automatu dołączysz do tego konkursu. Codziennie też rzucam normalne odcinki z C S G O Skinsa, gdzie rozdaję za darmo codziennie jednej osobie jakiegoś skina, więc obczaj sobie te filmy. Też jak chcesz sobie zobaczyć, jak wyglądają taktyki na jakieś moje takie tajne, bo tutaj w takiej stawce nie zdążę zmieścić wszystkiego. Także przypominam, pierwszy link w opisie, wbijajcie, a my wracamy do tego zajebistego filmu. Dawajcie, yy, do tej kanapki się znowu schowamy. Chociaż jak myślicie, gdzie mogą pójść? Głosowanie robimy. Pójdą na B czy na A?
Mina.
Mi dawaj i wyjdą przez kona.
No to przegłosowane, lecimy na mida, raszujemy.
No i znowu muszę ja mieć najlepszego spawna na mida.
Zmieście, proszę. To nie jest takie trudne. No nie, no kurwa, no.
Gdzieś.
Dobra, wróćcie się, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. I stoimy tutaj. Są na A, są na A. Cofajcie się do konektora. Plecy!
Paka.
Ładujcie go. Dobrze, dobrze.
To
I.
Dobrze, jeszcze jeden. Kurde, blisko.
Kurde.
Dobra próba. Chodźcie się schowamy tutaj. <laughs> To jest totalnie bez sensu, ale...
Dobra.
Kucaj.
O kurde.
Chyba B.
Kurwa, że siebie wywalili.
Dobra, dawajcie na B.
B.
A, nie wiem.
Plecy! Dobrze. Nie, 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 ładowałem akurat, dobra. Da się radę to zrobić, to jest wasza runda.
Defuj.
Pilnuj mnie. Kurde.
Kurde!
Ajajaj.
Dawajcie, każdy teraz kupi skauta. Jeszcze raz i znów sobie pójdziemy na tego mida.
Zmieściłem się, nie jestem grubą kur...
Nice. W końcu. Stoimy tu w rzędzie.
Znowu A, to jest chyba A.
Coś na B.
Ej.
O kurwa. Zeskoczmy na niego, dawajcie, wszyscy, wszyscy. <laughs> Dobra, cofał się. Paka jest na A, paka jest na A.
B. No i dobra, na Anderze stoi.
Nie.
Został?
Shorta, shorta.
Leży?
Shorta jeden.
Dostał gdzieś.
Kurde, strzeliłem w niego. Kupujemy pompy i się schowamy tam na rampie, gdzie jest wejście, to obok niego.
Dobra.
Ja dorzucę jeszcze wabika losowego.
Nie no, czemu zraszowałeś? Ale mamy pakę, chodźcie tu się skitramy, tu.
E, z pałacu idzie.
No już nie idzie.
O. Przy mikrofonie.
Chodźcie tu, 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 tu.
Dostał, no.
Dobra, dobra, leży.
O kurwa.
A, wypuść mnie, wypuść mnie! Dobra, jest!
Jest!
Zajebiście.
Dual berety kupimy sobie teraz i raszujemy, raszujemy, raszujemy mida. Czekam na każdego.
Kurwa, przychodźcie.
Przejdźcie. Kurwa.
Noga mi się zablokowała.
Dobra, raszujemy, raszujemy ich. Idziemy na A. Dawać, dawać, dawać.
To jest A?
Może?
B.
To jest B.
Tak, to jest B.
Ja pierdolę.
Dobra, to chodźcie się schowamy. Będą się zastanawiać, gdzie my jesteśmy.
No tak.
No tak.
Nie bij mnie. Dobra, stać każdego na A W P?
No na pewno nie mnie.
Puść mnie, grubasy.
Przejść się, kurwa, nie da.
Coś na midzie jest.
Oni tego mida w ogóle nie chodzą.
Idziemy patrzeć, patrzeć na B. Dawać, dawać, dawać.
Na ten exit weźmie.
Tam? Z Negevem?
Ba, co tu się dzieje?
Kuźwa.
Oj.
Zablokowałem się.
Ja pierdzielę. Teraz obronimy to B. O ile to będzie B w ogóle.
Sto, ej, sto, głowy, ej, to jest
Ej, cho chodźcie tutaj bus wszyscy, tutaj bus wszyscy w czterech. Idą na B, idą na B. Dobra, nieważne.
B, B, B.
Dobra, dobra, bronimy. Nie. Czemu się wyjebali wszyscy? Co się stało? Co tu się stało w tej rundzie?
Bo ja dostałem flesza.
Ale szybko nas wybili.
Ale żeś...
Teraz najważniejsza taktyka. Pierwsza. Robimy im zaskoczenie ze smokami. Dawajcie.
Wszyscy smoki, bez, bez wyjątku. Dobra, rzucaj to.
Rzucamy. Dawać, dawać, dawać. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie, nie zwracajcie uwagi. Biegniemy, biegniemy. Dawać, dawać, dawać. Na shorta. Plantuj, plantuj, plantuj.
Dwie beret.
Klasa.
Jest tu jeden.
Nie, nie.
Dwóch!
Dobra, chowajcie się.
Te!
Kos.
Kurwa, co to gościu robił? Cię pierdolę.
Której dupę.
Mi na dupę wlazł gościu.
Robisz go, robisz go.
Dawaj go.
Nie ma czasu, no.
A, wygrana,
Nice.
Dobrze.
wygrana. P dziewięćdziesiąt raszujemy na B.
Dobra.
Nie możecie puścić W, pamiętajcie.
Nie możemy puścić.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Oj.
Biegnijcie dalej.
Leży?
Dobrze, dobrze, dobrze. Ugramy to. Dobrze, jeszcze jeden tam jest.
No.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
<laughs> Wziął sobie do serca, żeby nie puszczać W.
Możliwe, że shorta ci biegnie.
O, apsy!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Robisz go, robisz go!
Kurde,
Oj.
Nie!
blisko. Nie ma czasu, let's go!
Kuźwa.
Wygraliśmy to. Kupcie mi wabika i mi wyrzućcie tam i rotujcie od razu na B. Szybko wabik, dajcie, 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 dajcie.
To trolacha. O nie tak!
Dobra, biegnijcie szybko.
Od G.
Dobra, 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 dzieje się szpont.
Nie no, ja mam chłopie bombę. O, biegnę tak z bombą, jak te memy, o. <laughs>
Cię.
Trzech na A mam co najmniej. Czterech, wszyscy są na A. Ładujcie, dobrze, <laughs> czyste, czysto jest.
Trzeba go zneutralizować.
Tam był.
Dobrze, dobrze.
Leży.
A.
Podajcie mi teraz fleszek, tylko idźcie na pałacy. Jak już będziecie wychodzić z pałaców, to mówcie mi, kiedy mam zacząć rzucać flesza. Rzućcie szybko. Dobra, i biegnijcie na pałace.
Dwa, trzy,
Biegnijcie.
No rób.
rzucaj, rzucaj, dawaj, rzucaj.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Rzucam.
Rzucaj.
Lecą. Jak to wygląda?
<laughs> Leży?
Nic nie widzę.
No jak? Ja pierdzielę, wygraliśmy.
Dobrze.
Pomogły wam te flesze? Zadziałały coś one? Bo ja nic...
Tak, pomogły dużo.
<laughs> Kurde.
Pomogły bardzo.
Oni nie wiedzieli, jak wychylić. Jeden tylko ze schodów wychylił i dostał flesza.
<laughs> Dobra, biegniemy, biegniemy. Szybko.
Ty na idealnie na wyszedł.
Kurwa, ale żem rzucił.
Wszyscy tam poszli.
Dwóch, dwóch, dwóch kuchnia. Nice! To jeszcze raz, do bólu, do bólu te smoki robimy.
Weźcie pemy. Smoki ich raszujemy przy okazji. Kurwa, za głęboko.
Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Oj.
Dobra, nic się nie dzieje, biegniemy, biegniemy.
Idealnie.
Dobrze.
Dwóch nawet.
Dobrze, dobrze.
Oj.
Aha.
Nie dotkłem go.
Nie, shorta!
Kurwa, on w biegu normalnie do mnie strzela. Ciul, fleszuje wam, wbijacie na, skoro to działa.
E, oddawaj mi maka. Oddawaj McDonalda.
Fleszuję.
Może rzucać.
Flashuj, flash.
Rzucaj, rzucaj.
Lecą.
Dżungla. Connect.
Eee, city, city, city.
Nie.
<laughs> Bomba się spaliła.
Dwóch jest na...
No co za frajer! Dobra, chuj, kupujemy Negewy, raszujemy na B. Ej, kupcie mi Negewa. Pamiętajcie, dwóch strzela i jak dwóch skończy się ammo, to wtedy następnych dwóch strzela.
Oj. Dwóch jest, pod karem i forest.
Dawajcie, strzelajcie.
Sorry, guys, ale
Gdzie był?
Kur...
Ajajaj.
Gdzie jest?
Exit.
Yy, Mark. No.
Kur...
Short, short.
Ja pierdolę!
Stanę jeszcze jednego mocnego flesza na banie, to ja nie wytrzymam.
To nie patrz tam.
Ja specjalnie bokiem wchodzę, tak czy siak dostaję flesza.
Fleszuję.
Dobra, flashuj, flashuj.
Teraz.
Eee, side jest, side jest.
Na schodach.
W powietrzu.
Aha, dobra, ja proponuję pompy, dawajcie i raszujemy na T B.
Rzucacie flesze po prostu tam.
Ostatnia nadzieja, panowie.
Jest tutaj side?
Plantuj, plantuj.
Plantuję.
Co to? Co ty zrobiłeś teraz, bestia?
Kolejny mark.
Dobrze, wygraliśmy to. Uważajcie.
Trudno. Lecę na niego. Nie!
Nie, nie!